Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj jesteśmy z Państwem w Wólce Kozodawskiej, ulica Bociana Białego 10. I dzisiaj chciałabym Wam pokazać, zaprezentować nasz kolejny projekt, dom jednorodzinny dwulokalowy. Pokażę trochę okolice. Mamy tutaj drogę gminną, droga już widzicie jest utwardzona, asfaltowa. Tutaj mamy dom na dwie rodziny. W tych miejscach tutaj właśnie są miejsca parkingowe dla tego lokalu od przodu i ścieżka, która prowadzi do samego lokalu, i po tamtej stronie są już swoje oddzielne miejsca parkingowe i też ścieżka, która prowadzi do lokalu od tyłu. I dzisiaj mam przyjemność pokazać dwie połówki, czyli i pierwszy lokal od tyłu, i drugi od przodu, więc możemy tak naprawdę zaczynać. Czyli mamy niezmiennie naszą cegłę ręcznie formowaną belgijską. Tego bliźniaka też pokazywałam tak naprawdę postępy prac na naszym Instagramie, jak wszystko się zaczynało, jak wszystko się kończyło i również jak to wszystko się rozwijało. Tutaj właśnie mamy z kostki wyłożone parkingi, dwa miejsca parkingowe na jeden lokal, chociaż tak naprawdę jak się postarać, to nawet więcej aut się zmieści. Też mamy w cenie już wiaty samochodowe, które będziemy robić trochę później. Mamy też zawsze w cenie trawę z rolki, układamy, sadzimy tuje. Okolica jest już taka zabudowana. Oczywiście wszystkie ogródki są ogrodzone. Jeżeli chodzi o tę inwestycję, to wszystkie media są miejskie, czyli gaz, jak widzicie, tutaj skrzyneczka już jest, prąd, woda, kanalizacja też miejska. Więc wchodzimy. Tą połówkę kupiła polska rodzina, która do nas przyszła tak naprawdę zanim się budowa w ogóle zaczęła, bo ja osobiście im pokazywałam naszą poprzednią inwestycję poprzedniego bliźniaka i im bardzo się podobało, więc się zdecydowali na zakup i trochę ten układ przerobili pod siebie, znaczy mogli zgłosić nam jakieś swoje tam życzenia i my to wykonaliśmy. Więc jak weszliśmy, tutaj widzimy taką wnękę, tu jak najbardziej Państwo sobie zamontują szafę. Tu w taki sposób właśnie to ugrali, żeby zrobić kotłownię, takie serce tego lokalu, więc mamy tutaj rozdzielnię. I tutaj wszelkiego rodzaju przewody też Państwo sobie tutaj robili we własnym zakresie rekuperację, więc też dosyć sporo jest tych wszystkich przewodów, rurek i tak dalej. Tutaj jak widzicie mamy te wszystkie niezbędne rzeczy. Oczywiście jest ogrzewanie podłogowe na całym parterze oraz na poddaszu.
Wodne ogrzewanie podłogowe. Wylewki są zrobione. Tutaj mamy strefę kuchni, czyli tutaj będzie gospodyni domowa zarządzać. I takie okna większe, znaczy to mniejsze okno, tam akurat jest projektowany zlew. Po środku okno, znaczy tak naprawdę drzwi balkonowe, stąd się wychodzi na ogród i patrzy się na swoją działeczkę. I tutaj już mamy zrobioną opaskę, też z takiej cegiełki. I jeszcze będziemy robić taras drewniany 2,5 na 5. Oczywiście klinkiety, żeby elewacja się ładnie podświetlała. No tu jak widzicie właśnie nazwa ulicy Bociana Białego 10. Światłowód też jest doprowadzony. My zawsze zostawiamy ulotkę i później Państwo będą się wprowadzać, dzwonią i pan podwykonawca przyjeżdża, żeby tam wszystko podłączyć, routery i tak dalej. Więc tak jak powiedziałam, kuchnia z dosyć dużym salonem. Tutaj po prawej stronie mamy łazienkę. Już Państwo sobie tutaj zrobili miejsce pod kabinę prysznicową. Ściany tynkowane, sufit również jest tynkowany. I tu jest właśnie gabinet albo pokój gościnny. Więc też ta taka większa ilość tych okien daje więcej światła, więcej takiej przestrzeni, więc wygląda naprawdę fajnie. I teraz zapraszam na górę. Też już sobie Państwo tutaj zrobili wszelkiego rodzaju przewody, pod gniazdka, pod telewizję. Mamy tutaj strop żelbetowy. We wszystkich swoich projektach obecnie stosujemy strop żelbetowy. Schody również robimy betonowe. Już sobie Państwo nawet zrobili, jak widzicie, instalację, żeby później też schody podświetlić, jakiś tam LED zamontować. Więc jak jesteśmy na górze, tutaj mamy łazienkę. Tutaj jest łazienka z jednym oknem dachowym. Po prawej stronie mamy pokój dziecięcy z dwoma oknami dachowymi. I tutaj właśnie są te wszystkie niezbędne rzeczy od rekuperacji, rozdzielnia. Dach jest zawsze ocieplany pianką PUR. Też płyty GK montujemy, ściany tynkowane, podłogówka po całości i wylewki podłogowe. I tutaj mamy główną sypialnię, sypialnię rodziców. Jest naprawdę bardzo duża. Miejsca jest wystarczająco.
I takie właśnie jedno duże okno i dwa takich mniejszych w kształcie trójkątów. Więc tak wygląda układ pomieszczeń, jeżeli chodzi o ten lokal od przodu. I z chęcią też Państwu zaprezentuję lokal od tyłu. Tam akurat jest taki układ pomieszczeń, który został taki, jak żeśmy mieli od samego początku, zaplanowany według projektu. Tam już nic nie podlegało zmianom. Tamta połówka już też jest wykupiona. Więc możemy zobaczyć, że tutaj też właśnie już Państwo tam też budują sąsiedzi sobie dom. Niedługo już powinni skończyć. Więc tak to się prezentuje. Gdzie już żółta właśnie skrzynka, to jest ta skrzynka gazowa, która już została zamontowana. Więc w ten sposób będzie wchodził właściciel lokalu od tyłu. A ci właściciele tego lokalu od przodu mają działkę około 300 metrów kwadratowych. Tu są miejsca parkingowe i idziemy dalej. Też taka ścieżka, która właśnie prowadzi do lokalu. Mamy tutaj takie wyższe tuje i jesteśmy. Więc jak tutaj wchodzimy, po prawej stronie od razu mamy kotłownię. Tu jeszcze oczywiście będzie zamontowany piec gazowy. Tutaj mamy wnękę pod szafę. To jest tak naprawdę najbardziej popularny układ pomieszczeń. Tutaj mamy łazienkę. Łazienka jest z takim skrętem, z taką wnęką, więc też jest dosyć spora. Tutaj zawsze panie sobie życzą jakieś lustro powisieć. No i jesteśmy teraz właśnie tutaj w kuchni, znaczy aneks kuchenny. W ten sposób połączony z salonem. Tutaj mamy wyjście na ogród. Również będzie taras przez nas robiony. Tu akurat mamy sklep Carrefour. I tutaj działka jest większa. Działka ma około 400-450 nawet metrów kwadratowych. Więc tak to wygląda. Klinkiety też zawsze są po naszej stronie.
Więc tutaj też mamy jeszcze jeden pokój, czyli albo gabinet, albo pokój gościnny z takim też dużym oknem. I teraz zapraszam na górę. Tutaj już schody są inne troszeczkę. I jak wchodzimy, to na wprost mamy łazienkę. Po prawej stronie mamy właśnie sypialnię i mamy swoją własną garderobę. Tutaj podłogówka jest na parterze, a na poddaszu, jak widzicie, zostawiliśmy grzejniki, ponieważ ci Państwo to kupili trochę później ten lokal. I tutaj jest podobnie, czyli też sypialnia, dwa okna dachowe i garderoba, również już z grzejnikiem. Więc podobny projekt będziemy niedługo zaczynać realizować w Woli Gołkowskiej, to jest gmina Piaseczno, przy ulicy Przy Akacjach. Zaczynamy za dosłownie 2-3 tygodnie. Układ będzie podobny, jeżeli chodzi o standard wykończenia, to również. Droga tam też jest drogą gminną, asfaltową, utwardzoną. Więc niedługo też będziemy ruszać i będziemy dalej nagrywać, budować i Państwu to pokazywać. Także dziękuję wszystkim za uwagę. Zarabiajcie, kupujcie, tylko nie dwupiętrowe. Dziękuję i życzę dobrego dnia.